Cześć, siemanko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w, czte- w czternastym odcineczku na serii Na Polskiej Wsi. I na samym wstępie zostawcie dziesięć łapek w górę, to będzie kolejny film z tej serii i lecimy po trzysta subskrypcji do końca marca, więc kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, więc tak. I napiszcie hashtag, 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 hashtag wiosna, a ja wam przypnę serduszko i co? Mamy wiosnę, trochę brama otwarta, no to tam nic się nie, nie szkodzi, maszyny stoją tak samo jak po wiośnie, więc tak, B M K tu stoi, to wszystko jest ok, krowy ben, będą, będzie, krowy, by, krowy po prostu są nakarmione też byli, tu ten, tu mamy belek, widzowie, mamy tyle, chyba tyle samo, więc tak, tu wszystko ok, tu sześćdziesiątka z pługiem jeszcze stoi, tu siewnik ok, ale tu nie jest ok, tu nie jest ok, bo tu tak samo, tu brony, to, tu tak samo i tu wielkie zmiany na gospodarstwie, czekajcie widzowie, no dobra, e, tu wielkie zmiany na gospodarstwie. Bison stoi tak samo jak przedtem, bo nie przeszkadzał. Silos też tutaj stoi. No, opony są wkopane, ale to trzeba będzie te opony odkopać i usunąć się tu. Więc tak, tu bison stoi, tu tak samo, samochód został tylko też tak samo, więc tak. Tu mamy obornik, tu mamy obornika, też się nam trochę naprodukowało. Więc tak, e, tu mamy też, tu bramy jak na razie w sobie nie ruszałem, więc tak. I tu mamy budynek, garaż, garaż jako kurnik, więc tak. Garaż nasz wyszedł około, to wyszło nas około trzydzieści tysięcy, więc no niestety trzydzieści tysięcy jesteśmy w plecy, więc nie fajnie, ale myślę, że to będzie fajnie, bo ja ten garaż budowałem z myślą o kombajn, żeby kombajn schować, bo żeby kombajn nie stał na zimę pod chmurką, pod gołym niebem, więc tak. Tu mamy kolejny garaż, tak samo. Jest wszystko ułożone, więc tak. Aha, zamknąłem siebie. Dobra. Tu mamy drzwiczki jakieś, nie wiem do, do czego. Tutaj jest, o, tu mamy beczułki do mleka, ale chyba nigdy ich jeszcze nie użyjemy. Mamy jakieś tu drobiazgi, półki już się wniosłem to, więc tak fajnie. Yy, jak to stąd wyjść teraz? Dobra.
Mamy też, dobra, zamykamy. Mamy tu i mamy kurnik, tu mamy kury. Chodzą kur, mamy tu, zakupiłem trzydzieści kur plus jednego koguta. Właśnie, trzydzieści kur plus, tutaj będzie jeszcze, będę musiał im jeszcze jedzenie dać, ale to zrobię poza odcinkiem. Mm, tu mamy ogrodzone płotem, jak na razie tu ogro-, ogrodziłem takim betonowym płotem, tu dwa płoty, tu mamy pięć płotów i dalej nic nie ruszałem. I tu mamy siatkę ogrodzone, żeby było widać kurki, więc fajnie. I tu mamy też zrobione, tak, tu nam pole jest takie same, ale tu postawiłem, no tu trochę po, no dobra. E, tu mamy też, e, to takie ozdobiłem też tutaj za kurniczkiem, więc myślę, że to fajnie będzie wyglądać, więc tak. I tu mamy trochę, no niestety pole się nam zmniejszyło i trochę mamy tutaj górkę na tym polu, patrzcie. Patrzcie jaka górka. Patrzcie, patrzcie jaka tu górka. Więc nie wiem, czy to jeszcze obniżyć, czy nie. Możecie napisać w komentarzach, czy to obniżyć jeszcze, trochę wygładzić tym. Więc tak, tutaj na pewno wygładzę, bo tutaj jest, patrzcie. Patrzcie jak tutaj jest. Krzywo trochę, więc tu będzie trzeba wygładzić, więc tak. Więc tu jeszcze możecie mi doradzić, co tu mam postawić. Co w tym wolnym miejscu mogę postawić. Nie, nie wiem, czy... No po prostu mi napiszcie w komentarzach, co tu mogę postawić na tym wolnym miejscu, więc napiszcie, ja już wiem, co tu postawić, mam plan, ale możecie mi napisać też, bo chciałbym bym też was, jak to, żebyście mi też doradzili w tej serii, więc tak. I nie, nie wiem, czy... Dobra, otworzymy to i schowamy tu kombajn, żeby nie stał pod chmurką, więc tak. Więc myślę, że to fajnie tu złożymy to, więc tu kombajnik też, ciekawe czy się zmieści z headerem. Ale powinien się chyba zmieścić z headerem. Ta, zmieści się. Akurat, u, ty. Akurat dobrze wymierzyłem na styk, bo ja to tak szczerze wymie-, wymierzałem, więc tak. I w końcu kombajnik został schowany, o. Stoi kombajn, więc fajnie. I to zamkniemy. To otworzymy i tu B M kę schowamy, żeby nie stała nam B M-eczka na dworzu i się nie, nie niszczyła.
Bo to jest nasz najdroższy zakup niż ten Polonez, więc tak, bo Mercedes był za darmo, tak jakby, bo go wyłowiliśmy z zestawu, a B M K, no niestety to był, jest nasz pierwszy zakupiony samochód, więc trzeba szanować go. Więc wiecie, no to masz... Dobra, niech se stoi B M Eczka. B M Eczka niech sobie tu stoi, o, dobra. Czy zamykać to? Dobra, nie będziemy zamykać. E, dobra, e, tu gdzie jest... Tu opryskiwacz stoi nasz? Nie, tu nie mam opryskiwaczu, tu stoi nasz Polonez. Ale tu chyba stoi, z tego co pamiętam, opryskiwacz, więc ta stoi, dobra. Od, odpalamy Władka, tylko musimy dźwięki podgłośnić. Dobra. I, i co? Od, jedziemy, tył, tyłujemy, więc co? Tutaj podczepiamy. Musimy to wszystkie... Dobra, po-, dobra, potem podczepimy wałek, jak będziemy jechać. Wyrobimy się tu, wyrobimy, dobra, więc ładnie. Tu Władkiem pojedziemy pryskać nasz pszenic, pszenicę, więc tak. Tutaj otwier-, otwierzymy to. Dobra, otworzymy tu, tu, tu. I dobra, ja już napełniłem, po prostu zrobiłem cięcie. No niestety, żeby to napełnić, no bo się nie dało, bo miałem z tym problemy trochę, ale już jestem, po prostu mi zbiornik kupiony nie działał, więc się nie dało napełnić, ale napełniłem to swoim sposobem, więc tak inaczej, więc jedziemy na to pole, co kupiłem przed, to po prostu kupiłem to pole, więc jedziemy popryskać na to pszeniczkę, bo tam za domem już mam popryskane, bo za, po prostu zapry, jak to, zapryskałem ten to poza odcinkami już ten, ale on nie daje rady sobie. On ma problemy trochę, kurde. Trochę ma problemów, ale dobra. I pojedziemy tutaj Władkiem naszym. Władziu to jest machina. To nie jest byle co.
Ten opryskiwacz jest trochę za mały na nasze gospodarstwo. On się podnosi, nie podnosi się. Ale dobra. Y, mam nadzieję, że tu dobrze zapry-, mam na-, dobrze popryskamy. Równiutko. I mam nadzieję, że kupiłem dobry nawóz. Że ten nawóz jest dobry, bo trochę po, tano-, po taniości go kupiłem ten nawóz. W sumie o połowę, o połowę ceny, która jest w sklepie, więc ciekawe czy dobry. No, mam nadzieję, że nic się nie stanie ze zbożem, albo nie, bo trochę lipa jakby uschło to zboże, więc no lipa i by byśmy byli stratni trochę na to pole, bo, bo pola ma, mają być, ale ten Władziu pięknie wygląda z, z, z tą machiną. Fajnie. Fajnie jest Władziu, więc ładnie. Więc wyłączamy to. Wyłączamy to i ruszamy z kolejnym tutaj, dobra. I tu jedziemy. Więc tak o. Ale to fajnie wygląda, kurde. Aha. Ciekawe, czy my dobrze tak w ogóle jedziemy. Bo nie zwracałem uwagi. Dobra. Zobaczymy, czy dobrze jedziemy, bo chcę, bo chcę zobaczyć, czy dobrze my jedziemy. Nie, tam dobrze, na minimapce jest dobrze, jedziemy, więc ładnie. Dobra. Więc, ale on tu trochę nie daje rady, ten Władziu. Ale dymi on, ja pierdzielę. Dy, dymi niemiłosierdzie. Dobra, wyłączamy to. I... Mm, kurde, coś tu biegi nie wchodzą ciężko. Więc ten, dobra. I kolejny przejazd i ten, i z tą, i z powrotem i będzie koniec. Więc trochę, więc szybko i będzie mm, koniec odcinka, myślę, bo nie będziemy przedłużać tego odcinka. Myślę, że zbyt długi i tak nie ma co robić tak w tym odcineczku, więc tak pojedziemy tam do końca, żeby to opryskać ładnie, żeby zero chwastów nie było. Ale to mruga mi dziwnie. Więc i zakręcamy.
Dobra, jedziemy. Tutaj i tutaj. Dobrze, my jedziemy tak w ogóle. Bo coś mi się wydaje, że źle. Nie, jednak dobrze jedziemy, więc wyłączamy G P S-ka tego, bo we Władku nie ma G P S-a. No chyba, że, że założymy G P S-a, ale nie ma co, nie ma co zakładać, bo to ten... Musimy ręcznie jak to robić we Władek. I wyłączamy to. Dobra, składamy opryskiwacz i jedziemy na gospodarstwo. Dobra, sąsiad może nie zauważy, że trochę ma przy... ten przejechane po zbożu, więc tak. Jedziemy. Trochę ma brudne szyby ten, ten Władziu, nie ukrywam, patrzcie widzowie. I w środku też ma brudne, więc go trzeba umyć. Ale najpierw, najpierw to trzeba kupić myjkę do Władka, więc trzeba kupić mu myjeczkę. Tu mamy tak. Jedziemy, dobra. No nic. I wyjeżdżamy. Fajnie. No ale ten Władziu to pięknie się tak naprawdę tu prezentuje. Mi się ten Władziu tak podoba na tej serii, że uhuhu. Więc tu, dobra. Mm, kurde, no. U matku, kury, kurde. Prasę jedzą. Fajnie. No i dobra. Tu nie będziemy chyba te, tego odszczepiać. Dobra, gasimy sprzęcior. Machiny fajne. Jeszcze idę wam pokazać jeszcze raz ten budynek, bo się na niego nie mogę napatrzeć. Więc co? W tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Na razie. Cześć.